Zaczynam. Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. To jest nasz kolejny odcinek.
Siema.
Dzisiaj naszym gościem jest dzisiaj mamy gościa Julkę.
Cześć.
Tak.
Siema.
I będziemy nagrywać Minecrafta. Dobra, to ty, ja tutaj mam nowe konto, to mi może daj jakieś itemy. Co?
Okej.
Dasz mi coś?
Okay.
To daj mi, bo ty masz chyba... Co ty masz? Kit SVP-a, to ty masz SVP-a, to mi dasz kita SVP-a?
Czekaj, dam ci rzecz.
My tutaj mamy jakiegoś kita gracza, ja mam tylko.
Masz kilo i TT.
Mam tylko żelazny.
Żelazny kilo.
No to dajesz koksy? Dasz koksy?
Oksy.
No i mieczu. Tylko uważaj, bo tu jest typek jakiś to.
Masz miecz?
Nie mam miecza, nie mam. Ale uważaj, bo tu typek jest.
Wiem. Wiesz.
A czemu to są refile, a nie koksy?
No ale ja nie mam.
No dobra. To może to... No to chodźmy sobie. Masz jakąś gildię czy coś?
Nie.
No jak masz tu gildię koksy chyba.
Jeszcze.
Nie?
No.
No to tepaj się tam na gildię, ja się do ciebie tepnę.
A co mam wpisać? Gildia?
Nie. Home. Home.
Oko.
Nie? Przecież masz tam. Znaczy pomek chyba, nie?
Jestem.
Dobra, tepam się do siebie. Ty masz Julita 4-4.
Tak. J z dużej.
Dobra, tepam się. Dobra, widzę, że zaakceptowałaś tam. Dobra, to może...
Jesteś? O, jest.
Tak, jestem. To chodź sobie tutaj.
Gdzie?
To chodź sobie...
Poczekaj. Chodźmy sobie gdzieś pokopać. Tutaj chodźmy.
No, spoko.
Tak, tu. To ty masz coś tam, łopatę?
Ja nie mam łopaty.
A coś masz tam, musisz mieć coś. A patyczki masz?
Nie.
To poczekaj, bo tamty sobie kopię, ja pójdę po patyczki, dobra? Oj, tu widzę jest... O, gildia jakaś koksy, no to twoja, nie?
No.
Kurde, a dobra, tutaj są.
Może ja ci tam wykopię te debaty czy coś.
Aha, dobra. To poczekaj chwilę, bo tam... No bo tu jest ten... Dobra, nie, to ja sobie pójdę po prostu dalej tam. Zielony. O ja.
Co?
Nic. To ja tutaj chyba już nie jestem poza terenem gildii waszej tam. Twojej. Nie, jestem jeszcze na terenie gildii. Dużą wy tutaj macie, powiększaliście tutaj diaksami chyba, nie?
No.
Opuszczono gildię koksy. Już wyszłem poza teren koksy? Dobra, już mam patyki.
Fajnie. Mam 5 diaksów.
To nam... O, tam jesteś, dobra. To tutaj sobie tak zrobimy, nie?
Co ty robisz?
To nic, ja tutaj, żeby nikt nam nie weszedł, nie? Takie coś.
A.
Dobra, tutaj tak sobie rozwalmy to.
O, chyba jakiś pierwszy level osiągnąłem. Jestem oszustem, jestem oszustem. Dobra, to był oszust. Wszystko tutaj było zmyślone i to był wszystko oszust. Uwięziłem cię tutaj tylko. I co?
O.
Dedłaś!
No i...
<laughs> Nawet się nie przygotowałem na tego oszusta. Widzicie, drodzy widzowie, co tu się właśnie wydarzyło? Jak się teraz czujesz? Nie jesteś na mnie zła? Nie jesteś na mnie obrażona?
Nie.
A co tak dużo miałaś tych itemów takich cennych bardziej? No to co, nie jesteś na mnie zła? Nie jesteś zła? Czy jesteś taka trochę zła? Musisz być, nie?
A jak się nazywa twój nick? Jak się nazywa twój nick?
Co? Niko 201. To chodź tu, ja ci oddam te wszystkie itemy. Sorry, no. Ale dobra, to ja chodź tu, ja ci oddam te wszystkie itemy. Duże ny i co 201. Razem wszystko. Tepnij się tutaj, ja ci oddam te itemy.
Gdzie ty jesteś? Nadal w tej jaskini?
Tak, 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 ja jestem w tej jaskini tu. Aha, dobra, ty tutaj jesteś. To chodź, ja tu ci oddam te itemy. Ej, jakiś typek tu jest!
Co? To ja!
Aha, bo ja, sorry, bo ja myślałam, że to jakiś typek. To chodź tu jeszcze raz po te itemy.
Jak się nazywasz? Aha, dobra.
Ale nie, chodź do tej dziury tutaj, co była. To chodź tu do tej dziury. A dobra, właśnie tepaś się do mnie. Dobra, chodź tu, ja ci tu wszystko oddam.
O.
O, widzę. To chodź tu, ja ci to poddaję wszystko. Jestem oszustem przecież. Przecież ja jestem oszustem.
No weź, Kuba.
<laughs> Co chcesz?
<laughs> Dobra, to by było na tyle, widzowie. Jestem oszustem. Tak, to jest pierwszy odcinek z oszustów. Będę je robił ponad częściej. Ale dobra.
Tak.
No możesz się ze mną rozłączyć tam, jak chcesz, dobra. Będę te oszusty robił częściej. Aczkolwiek życzę, żeby seria się w ogóle spodobała. I co, no to by było na tyle. Do zobaczenia. Pa, do kolejnych odcinków z oszuścików. Jeszcze będzie może, nie, dzisiaj już nie będzie z tego oszusta. Z Minecrafta tego.
Pa!
Ale dzisiaj już na stówę nie będzie, więc pa, do zobaczenia. Do kolejnych odcinków z Minecrafta.